Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam na Mierzymy sukienki, tylko i wyłącznie sukienki, dlatego że szukam kreacji na chrzest. Także może dzisiaj tutaj coś znajdziemy. Oczywiście moje kolory, ale jest tu też czerwień, także i są tu też kwiatki, więc zobaczymy, czy coś dzisiaj wpadnie mi w oko. Szukam sukienki takiej, która nie byłaby czarna i nie byłaby śnieżno-biała. Chociaż jedna biała tutaj będzie. Ale właśnie chciałabym uniknąć bieli i uniknąć czerni, a to są właśnie takie sukienki, które ja mam w szafie. Mam czarne sukienki, mam też fajną białą sukienkę, a chciałabym założyć coś innego. Chciałabym, żeby ta sukienka była też taką sukienką na inne okazje, więc bardziej uniwersalną, nie tylko i wyłącznie na tą okazję. Także zaczynamy. Ja już pierwszą sukienkę mam na sobie i powiem Wam, że to jest duże rozczarowanie i nie wiem, czy to nie jest wybrakowana rzecz, która powinna się składać z dwóch części, ale przyszła w jednym. Nie wiem, czy już widzicie, o co mi chodzi, ale mam tutaj sukienkę, która jest przezroczysta, więc założyłam sobie body. Z tyłu ma plecy dość mocno wycięte, tylko zaraz się obrócę. Ja mam w rozmiarze XL i jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy, które zamówiłam, to jest rozmiar XL lub XXL. Ta sukienka kosztuje 34,99, więc dużo. Natomiast ja przez to, że jestem w klubie H&M-u, to ją kupiłam za 29,75 i to jest taka maxi, zobaczcie, tu jest, no wygląda spoko, tak? Tylko ona jest dosłownie bezbarwna. Zobaczcie, mgiełka. Szkoda, że nie ma po prostu podszewki, zwłaszcza za taką cenę, bo tutaj, zobaczcie, no jest to przezroczyste, więc nie mam pojęcia, jak to nosić. Chyba prędzej na plażę, na bikini, bo o tutaj zobaczcie, wszystko prześwituje. Tak jak mówiłam, ja mam na sobie po prostu kremowe body. Z tyłu jest dość mocno wycięte, więc jest takie aż odkryte prawie plecy. Jeżeli chodzi tutaj o górę, to myślę, że jest dość mocno zabudowana. Jeszcze jak się ma może drobny biust, nie wiem, no ta sukienka... No, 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 nie polecam. Uważam, że szkoda wydawać kasę, a zapowiada się fajnie. Uwaga, kolejna sukienka jest w odcieniu czerwonym. Ona tutaj w aparacie mam wrażenie, że jest bardziej nasycona niż w rzeczywistości. I to jest taka koronkowa, ażurkowa, to jest haft angielski, nie wiem, chyba haft angielski. Sukienka, która już ma podszewkę i z tego co kojarzę, to jest chyba bawełniana. Także taka fajna, koktajlowa, ale nie wiem, czy nie będzie dzidzi piernik. XL rozmiar, to już jest krótsza, więc sobie zmierzymy. I cena tej sukienki to było 32 albo 37 funtów, ale ze zniżką 32. I z tego co kojarzę, to chyba była niebieska. Także zobaczmy, jak to wygląda. Dobrze, mamy to. Jest kolejna sukienka, czuję się w niej jak motylek. I powiem wam, że tak, zacznijmy od góry.
Bardzo mi się podoba to, jak wygląda tutaj na górze te rękawy motylkowe, ale one jest strasznie, strasznie na mnie krótka. No i niestety H&M ma to do siebie, że te sukienki są krótkie. Nie wiem, czy może lepiej, gdybym wzięła 2XL zamiast XL. Tutaj widzicie od stóp do głów. Bądź coś wcina, jakieś śmieci. No jest bardzo krótka. Zobaczcie na tą podszewkę. Ona jest po prostu jak bluzka, ona mi ledwo zakrywa majtki, także tutaj niestety na niższe dziewczyny myślę, że fajnie będzie wyglądać jako taka luźniejsza tunika, albo po prostu dla niższych dziewczyn jakoś taka luźniejsza sukienka. Na mnie niestety nie. Jest całkowicie coś innego, co zazwyczaj wybieram, ale cieszę się, że zobaczyłam i myślę, że jest fajna, ale po prostu nie na mnie. Myślę, że niższe dziewczyny, przypominam, ja mam 1,72 m, będą wyglądały na pewno korzystniej, bo ona jest naprawdę krótka. Jakby co, to pies mi chrapie. Tutaj mam sukienkę, która jest w kwiatki tym razem, zobaczcie. No coś, w czym mnie nie widać, ale zbyt często. Ale jeżeli chodzi o kwiaty, no to one tu są duże, więc ja wolę, jak wzór kwiatowy jest większy. Ona jest taka właśnie kremowa, w zielono, brzoskwiniowe kwiaty, takie koralowe. Ma taki V-kę dekolt. Już wam powiem, jest dość krótka, falbaniasta, ale myślę, że może być całkiem spoko. I już wam powiem, moi drodzy, cena tej kwiecistej sukienki w ogóle w tym wzorze było dość dużo różnych styli. 21 funtów, więc myślę, że niedużo, a na promocji 18,70, więc spoko. Ogólnie na wszystkie te sukienki miałam 37 funtów zniżki, więc myślę, że spoko. Także mierzymy. Jestem wasza kwiecista księżniczka. I teraz tak, podoba mi się wzór. Z tą sukienką jestem i na tak, i na nie. Dlatego, że nie wiem, co ja myślałam. Ja ją wzięłam w rozmiarze 2XL, bo myślałam, że ona będzie wtedy taka bardziej podkoszulkowa, bo taka tunikowa. No ona trochę jest tunikowa, ale jednak to jest taki krój, że lepiej by było, gdyby w pasie jednak była trochę mniejsza, bo rzeczywiście tu mam dużo miejsca, ale z drugiej strony zobaczcie, jak ona jest krótka. Tutaj niestety też te rękawy mogły być albo krótsze, albo dłuższe. No, nie do końca. Szkoda, bo to był mój faworyt. Ewentualnie pasek, ale pasek sprawi, że ta sukienka znowu podsunie się do góry i chociaż z przodu jest nawet w miarę, bo widzę, że ona tu jest tak przed kolano, spoko, no to z tyłu niestety podchodzi do góry. Także bardzo ładna sukienka, jestem sama zaskoczona, że mi się podoba, bo ja kwiatkowa nie jestem, ale myślę, że jakbym zamówiła XL, czyli mniejszy rozmiar, no to tu by była dobra, ale mogła być jeszcze krótsza. I don't know. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Wszystkie te sukienki zamówiłam krótkie. Dobra, tutaj mam XL-kę, białą sukienkę, ale fajna, taka trochę jak koszulowa, tylko że z tyłu ma zamek, tylko długi rękaw. Tutaj jest kopertowa.
I się rozszerza na dole. No bardzo fajna, ale wydaje się być mała. Ale zobaczymy, już Wam powiem, ile kosztowała. Oryginalna cena to jest 45 funtów. Ja kupiłam za 38 i to jest seria H&M Edition, czyli pewnie jakaś, nie wiem, lepsiejsza, ale talia. No, także zmierzymy sobie i zobaczymy, czy będzie prima balerona, czy będzie, nie wiem co, ale ona na bank będzie na mnie za krótka. Sznurki to nie jest nigdy dobry znak. Muszę prosić tego, żeby mi zasunął.
Ale musisz rozgarnąć włoski.
Aha. Zapnę się w ogóle?
Nie, no czekaj.
Włosy? Na luzie. Ogólnie jest mega cute.
Fajna, ale krótka.
Krótka, kurczę, ale bardzo ładna. Uważam, że jest świetna. Sam fason jest super i jest super uszyta i jest takiego sztywniejszego materiału, ale nie wiem czy... Myślę, że nawet nie będzie za... Na upał 30 stopni może być już za długi ten rękaw, ale tak na 25, zaraz muszę sprawdzić, co to za materiał, ale trochę jak bawełna. Bardzo ładna sukienka, plus ten paseczek. Widzicie, od razu mi jest lepiej. Mam wrażenie, że w tym takim kształcie, gdzie jestem trochę rozkloszowana niż ta czerwona falbaniasta, która była przedtem. Bardzo mi się podoba ta sukienka. Uważam, że jest przepiękna. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o rozmiar, no to jest spoko, jest tutaj dopasowana. Tutaj ma takie jakby rozpierdaki na dół na rękach. Tutaj ten paseczek możecie sobie z przodu, z tyłu zawiązać. Zapinana całkiem do samej góry. Strasznie krótka. A raczej nie nosiłabym jej jako tuniki, bo jest za długa na tunikę do spodni, a za krótka na sukienkę. No chyba, żebym 20 kilo schudła, no to wtedy wiadomo i biust, i wszystko sprawi, że ona będzie trochę dłuższa, ale uważam, że ta sukienka jest naprawdę super, więc jeżeli szukacie białej sukienki, takiej wiosenno-letniej, myślę, że na komunię, na chrzest, jak jesteście mamami też, to bardzo, bardzo fajna, przyjemna, tylko nie wiem, jaki ona ma materiał, zaraz sobie sprawdzimy. No jest super uszyta, naprawdę nie mogę się przyczepić, jakość ekstra. Tylko same ciężko wam będzie ją zasunąć i odsunąć. Ale bardzo ładna, super cute! Fajnie jakby była miała jeszcze inny kolor. Aha, na boczek włosy.
Ja taki delikatny, a ty szarpiesz po prostu siebie.
Możesz szarpać. Podrap po plecach. Kolejna sukienka to jest sukienka bordowa, t-shirtowa, ale niby ma wcięcie w talii. Także widzicie, ona jest troszeczkę w talii zebrana, w odcieniu bordowym. Więc może to by było to, bo to jest też sukienka, którą można założyć i na okazję wystylizować i myślę, że na co dzień. Także zakładam i zobaczymy. No i znowu jest to krótkie, chociaż bardzo ładny kolor, ale wzięłam dwa rozmiary. Jeszcze większą potem, ale nie wiem, czy nie będzie za duża. Także bardzo fajna, taj, 12 funtów. Bardziej mi się kojarzy co prawda z jesienią. Ja już przestałam patrzeć na kolory przez pryzmat pór roku, także no to jest taka wygodna, dzienna sukienka.
Ale myślę, że jest dość delikatnie taliowana. Może jak ktoś ma wąską talię, to to podkreśli, natomiast ja mam boki, <laughs> więc dla mnie lepiej by było, gdyby jeszcze bardziej była podkreślona tutaj ta talia, której nie mam. O piesiu się rozciąga, ale fajna, tylko że znowu widzicie, za krótka. Jakby była tak o tyle centymetrów, to jest nie no, z dobre 5 centymetrów powinna być dłuższa. Rękawy mi się podobają, bo ona jest taka właśnie t-shirtowa, luźniejsza, bardzo wygodna, super bawełniany materiał, ale tutaj no znowu jest za krótka. Ale zmierzmy większy rozmiar, może będzie dłuższa. Wracam z większą i niestety wcale nie jest krótsza. Ja muszę szukać maxi, bo nogi serdele, a te wszystkie sukienki są mega krótkie. Zobaczcie, znowu mega krótka. Chociaż tu jest już fajna, luźna, love this, mega wygodna. I co prawda na jesień pewnie bym ją zostawiła nawet do rajstop, ale raczej nie będę jej zostawiać, bo ona nie jest mi potrzebna taka. Czy jest mi potrzebna? Czy nie jest mi potrzebna? Sobie do adidasków. Co sądzicie? Powinnam sobie ją zostawić na teraz? Czy ją odesłać? Też zobaczymy, jak będę wyglądać w aparacie, bo tutaj się za bardzo nie widzę, tylko tutaj w tym małym lustrze się przeglądam. Ale no tak, no fajna, wygodna, grubsza bawełna, naprawdę fajny materiał, ale znowuż jest za krótka. Ale śliczny kolor, spójrzcie, no przepiękny. Od tyłu, zapominam wam ten tył pokazywać. Widzicie, ona jest tu luźniejsza, mega wygodna, ale jak się schylę, no to tyłek widać, no nie ma co. Uff. Teraz mamy, no coś takiego. Też pewnie będzie coś z nią nie tak. Tutaj znowuż ma strasznie krótkie, strasznie obcięte ramionka. Kiedyś z Boohoo mierzyłam bardzo podobną sukienkę czarną, natomiast ta jest trochę bardziej rozkloszowana i na bank będzie za krótka. Czy to jest też seria Edit? Nie. Ile ona kosztowała? Już wam mówię. Ale bardzo fajna. Ma też takie szwy. Wszystkie sukienki są za krótkie. Dosłownie wszystkie co do joty. Także tutaj spoko, ten, ale tutaj już wam pokazuję. A jeszcze ten szew wam chciałam pokazać. Widzicie, tutaj idzie wzdłuż i po bokach też idą szwy. No i widzicie, ona też jest krótka. Myślę, że fajnie by wyglądała do marynarki, ale znowu nie jest to letnia. Myślę, że taka lekka sukienka, o której myślałam. Kolor super, bo to jest, wiecie, kolor kamelowy. Materiał jest taki dość sztywny, bardziej to jest taka biurowa sukienka, bym powiedziała, ale znowu myślę, że do biura jest za krótka. Także mega krótka. Znowuż, chociaż jest dłuższa od poprzednich, no to nadal jest krótka. No nie jest to, czego szukam, to nie jest taka leciutka sukienusia, tylko bardziej, może na jakąś imprezę właśnie z marynarką taką krótką by fajnie wyglądała. No podoba mi się, ale też nie do końca jest to to, czego szukam. Ja zwariuję, wszystkie te sukienki są takie same. Masakra! Teraz mam sukienkę, już wam pokażę, która znowuż... Ale no takie są te sukienki, no nie ma innych krojów, wszystko jest takie same na tym H&M-ie. Tutaj mam taką sukienkę, O zapachu. W kolorze takiego jasnego, takiego biszkoptu w sumie. To nie jest biel, to nie jest śmietanka, tylko taki właśnie biszkopt. I ona jest tym razem już na ramionczkach. No ale też jest taka, o, bezkształtna. Cena tej, ona to ma chyba len, 19,90, ale ze zniżką 17 funtów, więc spoko cena. I fajna sukienka, ale czy będzie dobrze leżeć? Przekonajmy się. Jeden guzik, a potrafi doprowadzić do szału. No nie da się. Poddałam się, nie zapinam tej sukienki, będzie tak luźno trochę. Ale chyba najlepsza ze wszystkich. Fajna. Czy nie jest za krótka? Nie wiem już. To chyba też nie jest mój krój. Chociaż nie jest najgorsza, ale znowuż jest za krótka. Myślę, że znowuż tutaj parę centymetrów mi brakuje. Jeszcze jak się zgarbię, to może jeszcze, ale ona powinna być, wiecie, dla mnie idealnie bardziej właśnie taliowana i troszeczkę może dłuższa. A tak to no dziwne te sukienki w H&M-ie. Tutaj niby mam dużo miejsca, ale znowu mniejsza byłaby mega krótka. Boże. No. Chyba muszę po prostu zacząć szukać sukienek maxi. Ale jak dziewczyny są jeszcze wyższe, no to ja nie wiem, jak one coś znajdują na tym H&M-ie albo w Zarze, bo są ultra krótkie te rzeczy. Sukienka bardzo ładna, myślę, że też by fajnie wygląda takiego krótkiego sweterka beżowego albo krótkiej marynareczki. Fajne. A spróbuję może narzucić jakąś marynarę do niej. Dupa. Nie mam nawet żadnej takiej jasnej marynary. <sighs> Idź mam w cholerę. W worku człowiek pójdzie, koniec końców, w worze. Dobra, tutaj mam ostatnią szansę. Czerwona lniana. Trochę podobna do tej pierwszej. Nie pierwszej, do tej z kwiatkami. Tylko nie ma dekoltu serek, tylko okrągły. I jest koszulowa, ale wiązana w pasie, więc może lepiej wyglądać. Także to jest ostatnia sukienka. <laughs> Powiem wam, że tak mi się te sukienki wszystkie podobają, jeżeli chodzi o ich zamysł, o ich krój i nawet wykonanie jest spoko. To żadna nie jest spoko, a ta tu już jest dosłownie amish. To jest totalnie bezkształtne, chociaż jest dłuższa. To chyba jest najgorsza z tych wszystkich, już sama nie wiem, już wam pokazuję, zobaczcie. Tu ma takie okrągłe, to może gdyby była fałka. Ładny kolor, ale co? No okropnie. Tutaj takie koło ze mnie robi. Jeszcze większe niż jest. Smuteczek. Ta sukienka mi się bardziej kojarzy z plażową sukienką. Co nie? O, jak tu się zacisnę, to nic to nie robi, babaryła.
Oh my god. Nawet nie chce mi się gadać o tej sukience. No po prostu jest do dupy. A naprawdę myślałam, że ja nie będę mogła się zdecydować, którą zostawić. Przysięgam wam. Byłam taka, o, jakie fajne te sukienki. Boże, żebym chociaż jedną sobie zostawiła, ale pewnie wszystkie mi się spodobają. No gówno, a nie sukienki. No, takie są realia, moi drodzy. I ta sukienka mi się nie podoba. Za bardzo właśnie okrągła. Góra mi się bardzo podobała w tej pierwszej czerwonej, tej motylkowej. No ale cóż wam mogę powiedzieć, moi drodzy, ktoś się do mnie dobija, także będę kończyć. No niestety nic nie siadło w tym momencie. Albo za duże, albo za małe, ale w sumie to za krótkie. Coś nie tak. Może powinnam sobie uszyć na miarę jakąś sukienkę i mieć taką, wiecie, na specjalną okazję. I don't know. A może jestem zbyt krytyczna dla siebie? Nie wiem. Będę musiała spojrzeć też w aparacie, jak to wygląda, ale ogólnie to zapowiadało się fajnie, natomiast są to naprawdę fajne rzeczy, więc jeżeli macie inną figurę ode mnie, jeżeli jesteście niższe, to myślę, że warto sobie sprawdzić te rzeczy. Zostawię wam oczywiście numer artykułu. Ja się i tak dobrze bawiłam, chociaż wiecie, no nie ma idealnie, nie znalazłam nic ciekawego, no to mam nadzieję, że wy miło spędziliście czas. Także poproszę o kciuka do góry, dajcie znać w komentarzu, czy któraś suknia wpadła w oko, a my się widzimy już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!